Proszę, wchodzimy. Tak, tak, tak.
I co, bo mamy wchodzić, czy nie?
Bo kupę widzę z daleka i tak nie wiem, czy to on, czy nie on.
Opinię nie możemy uznać na razie. Najpierw kwestia pierwsza. Postanowienie. Sąd postanowił na podstawie artykułu trzysta pięćdziesiąt osiem K P K w związku z artykułem siedemdziesiąt paragraf pięć K P W wyrazić zgodę na nagrywanie dźwięku z rozprawy za pomocą urządzenia rejestrującego dźwięk przez obwinionych w sposób niezakłócający przebiegu rozprawy. Ogłoszono. A teraz do pana jeszcze mam pytanie. Pan tutaj występuje jako kto? Jako osoba prywatna czy jako kto?
Ale ja?
Tak, nie, pan z kamerą.
Ja jako osoba prywatna.
No to w takim razie nie ma takiej możliwości. Dlatego, że artykuł trzysta pięćdziesiąt siedem, paragraf jeden K P K mówi w ten sposób. I on się stosuje odpowiednio w sprawach wykroczenia na podstawie siedemdziesiąt, paragraf pięć K P K. Sąd zezwala przedstawić, ale proszę nie przerywać.
Z tym, że na, tak.
Sąd zezwala przedstawicielom środków masowego przekazu na dokonywanie za pomocą aparatury utrwaleń obrazu i dźwięku z przebiegu rozprawy. Paragraf dwa. Sąd może określić warunki udziału przedstawicieli środków masowego przekazu w rozprawie. Więc jeżeli pan nie ma żadnej legitymacji dziennikarskiej i nie powołuje się pan na, że z tego powodu chce pan jako przedstawiciel środków masowego przekazu nagrywać rozprawę, to innych możliwości nagrywania nie ma, poza tym, co tutaj sąd obwinionym zezwolił. Także proszę kamerę wyłączyć. A jeżeli komuś by przyszło do głowy nagrywać nielegalnie telefonem, to uprzedzam, że jest to nielegalne. Nie ma na to zgody sądu i mo-, mo-, może mieć później z tego tytułu problemy z prawem. Słucham, co jeszcze?
Ja tylko chciałem powiedzieć, że to nagry- chciałem nagrywać na prośbę rolników.
Ale proszę pana, nie ma takiej możliwości na czyjąkolwiek prośbę. Przeczytałam przepis, który mówi, kiedy sąd zezwala, w jakich sytuacjach sąd może czy zezwa-, zezwolić na udział i komu w rozprawie i nagrywanie. Bo rozprawa jest jawna, jako publiczność każdy może przyjść, ale nagrywanie jest ograniczone. Bo nagrywanie rozpraw to nie może być dowolne, że kto chce, to przychodzi i nagrywa co chce, dlatego że tutaj sąd będzie rozpoznawał sprawę i to ma nie przeszkadzać w żaden sposób w rozpoznawaniu sprawy. Nikogo nie rozpraszać, ani sądu, ani stron, bo publiczność to sobie siedzi i ma tylko słuchać.
Więc nagrywania żadnego prywatnie nie ma. Państwo obwinieni, tak jak sąd wyraził zgodę, taki, taki wniosek obrońca złożył i tutaj na to sąd zezwala, bo o tym też mówi przepis. Innej możliwości nie ma. Także proszę kamerę wyłączyć, jeżeli była włączona. Poproszę